Kochani goście, dziś was witamy, na przedstawienie już zapraszamy. By na pewno dobra zabawa, na koniec jej się zabawa. Ręce wysoko w górę, pomachajmy do siebie czule. Teraz się przywitajmy, duchy na górę. Już zaczynamy.
C.
Być jak moja mama.
Codziennie.
Nieuśmiechnięta, choć wciąż zabiegana, o wszystkim pamięta.
I choć
Chcę być jak moja mama, co pogłaszcze i przytuli, a gdy tego potrzebuje, to do snu zawsze utuli. Chcę być...
wszyscy. I niech
Niech nam zazdroszczą inne dzieci, bo mamy najlepsze mamusie na świecie. Czasem zły humor sobie mam, złoszczę się i smutek chcę być sam. Ty zawsze sprawiasz, że zły humor znika gdzieś. Gdy znów zaboli nagle coś, zaraz daje taki ktoś, to zawsze radę zna. Dla wszystkie ała.
Tak
Bardzo kocham cię, mamo, przecież wiesz, buziaków tobie dam dziś sto, o, o, o. Tak bardzo kocham cię, mamo, przecież wiesz, bądź zawsze blisko mnie.
Tak
Bardzo kocham cię, mamo, przecież wiesz, buziaków tobie dam dziś sto, o, o, o. Bardzo kocham cię, mamo, przecież wiesz, bądź zawsze blisko mnie.
Czasem gdy zły humor sobie mam, złoszczę się i smutek chcę być sam, ty zawsze sprawiasz, że mój humor znika gdzieś.
Kiedy
Znów zaboli nagle coś, zaraz znowu staje taki ktoś, kto zawsze radę zna.
to Na
Wszystkie ała.
Tak bardzo
Kocham cię, mamo, przecież wiesz, że tu tobie dam dziś to, o, o, o. Tak bardzo kocham cię, mamo, przecież wiesz, bądź zawsze blisko mnie. Kocham cię, mamo, przecież wiesz, że tu tobie dam dziś to, o, o, o. Tak bardzo kocham cię, mamo, przecież wiesz, że blisko mnie. Chcę być jak mój tata, odważny niczym lew, niestraszny mu potwory, niestraszny zepsuty zlew. Chcę być jak mój tata, wymyślać nowe gry. Powiem ci, tatusiu, chcę być taka jak ty.
I niech
Nam zazdroszczą inne dzieci, bo mamy najlepszych tatusiów na świecie. Wyjechać na wycieczkę z moim tatą, z moim tatą. Razem Się na drzewce z moim tatą, z moim tatą.
Pograć
Piłkę i zjeść lody z moim tatą, z moim tatą.
Tak jest
Tatą ze przygody z moim tatą, z moim tatą.
Z moim
I tatą wszystko się uda. Z moim tatą nie grozi mi nuda. Z moim tatą wesoło mi jest, bo mój tatuś jest the best. Z moim tatą wszystko się uda. Z moim tatą nie grozi mi nuda. Z moim tatą wesoło mi jest, bo mój tatuś jest the best. To są rakiety.
Razem z tatą
To bawić berka z moim tatą, z moim tatą.
Potem
Dać mu cukierka z moim tatą, z moim tatą.
Przytulasy
Lasy i wygupy z moim tatą, z moim tatą.
Aż nam
Pospadają buty z moim tatą, z moim tatą.
Z moim
Tatą wszystko się uda, z moim tatą nie grozi mi nuda, z moim tatą wesoło mi jest, bo mój tatuś jest the best.
Z moim
Tatą wszystko się uda, z moim tatą nie grozi mi nuda, z moim tatą wesoło mi jest, bo mój tatuś jest the best.
Z moim
Tatą, z moim tatą.
Z moim tatą,
Moim tatą.
Z moim tatą,
Z moim tatą.
Z moim tatą,
Z moim tatą.
Dla naszych
Rodziców wiadomość dziś mamy. Z każdym dniem jeszcze bardziej was kochamy.